Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Jak to się stało, że świątynia stała się targowiskiem? To wynik tak zwanego myślenia pragmatycznego. Ludzie przychodzą, chcą złożyć ofiary ze zwierząt, muszą je gdzieś kupić. I muszą czymś zapłacić, a że nie każda waluta tego czasu była wymienialna, na straganie trzeba było kogoś, kto się na tych różnych monetach zna. Po co mają chodzić z tym nie wiadomo gdzie, skoro mogą to mieć na miejscu? I też nie bez znaczenia, po co mają płacić za miejsce do handlu komuś innemu, jak zarobić na tym mogą kapłani i świątynia. I tak Boży dom stał się targowiskiem, jaskinią zbójców, jak powiedział Jezus. W tym kontekście warto zadać sobie pytanie, czy przypadkiem i ja nie bywam też tak pragmatyczny, że zapominam o Bożych przykazaniach.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.